Bogu rodzicom, dziewicom, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolę nam, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Stając dziś do jasnogórskiego apelu, chcemy uwielbiać Boga, że narodził się między ludźmi w najbardziej ludzki sposób, obierając sobie za matkę Ciebie, Maryjo. W wędrówce wiary zmierzamy do domu Ojca, mając u boku matkę, która nas do Niego niezawodnie prowadzi. <clears throat> Twoje słowa, nasza Matko, niech mi się stanie według słowa Twego, pozostaną na pewno dla wszystkich pokoleń wzorcem, a jednocześnie zachętą do naśladowania Ciebie, która w pokorze i uległości wobec woli Bożej stałaś się matką wszystkich dzieci Bożych. Jedna spośród nas, przez Boga wybrana, nadal pośród nas pozostajesz jako matka. Może to jest najpiękniejsze powołanie kobiety i jej najwspanialsza samorealizacja. Dziękujemy Ci za tych, którzy bronią życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Oddajemy Ci też tych poranionych, agresywnych i zionących nienawiścią, opętanych przez złego ducha z nieszczęściem wypisanym na twarzach. Razem z Jezusem modlimy się: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Twoja wielkość przewyższa wszystkie stworzenia. A przecież prowadziłaś tak zwyczajne, proste życie, takie jak inne kobiety w Nazarecie. Zawsze skromna, prosta, pełna czujnej miłości, wrażliwa na potrzeby innych ludzi, jak to widzimy na godach weselnych w Kanie, czy gdy śpieszysz usługiwać Elżbiecie. Nikt nie domyślał się, spotykając Ciebie, że spotyka matkę Syna Bożego, kobietę pełną łaski. Mimo tego, że na zewnątrz niczym się nie odróżniałaś od innych kobiet, miałaś przecież świadomość swego niezwykłego posłannictwa, co z radością wyraziłaś w słowach: Odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Twoja obecność w wieczerniku przed zesłaniem Ducha Świętego potwierdza jeszcze raz, że potrafisz milczeć, słuchać i czekać z wiarą na tego, który ongiś wejrzał na pokorę swojej służebnicy i zawsze spełnia to, co obiecał Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Do końca pozostałaś wierną oblubienicą Ducha Świętego. Twoja matczyna miłość staje się wiernym odbiciem miłości Syna, który umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W Twoje ręce składamy nasze prośby i dziękczynienia. Prosimy Cię, byśmy umieli uwierzyć, że Bóg, tak jak 20 wieków temu narodził się w Betlejem, tak dziś chce duchowo narodzić się w każdym z nas i byśmy trwali w tej wierze do końca. Prosimy Cię, byś nam pomogła ufać, że w tym, co nas spotyka, jest sens, który dla nas póki co może nie jest zrozumiały. Gdy czasem stajemy przed takim murem niepewności i niewiadomych, że wszystko wydaje się nas przerastać, przychodź nam z pomocą. Święta Maryjo, Ty zaufałaś Bogu bezgranicznie, bądź z nami i módl się za nami. Patrzysz na nas ze swojego jasnogórskiego obrazu i zdajesz się pytać, czy weźmiemy Cię z sobą na stałe do swojego życia i wraz z Tobą prawdziwie będziemy uczestniczyć w codziennym budowaniu Królestwa Twojego Syna. Czy z Tobą będziemy dzielić swoje życie i damy się Tobie formować, aby Bóg mógł dojrzeć w nas oblicze swojego Syna. Czy będziemy Cię naśladować w codzienności, w modlitwie, ufności i cnotach, w Twoim milczeniu bardziej wymownym od słów. Chroń nas, Pani Jasnogórska, bądź nam Matką i Królową, pomagaj żyć Słowem Bożym, wprowadzać je w czyn i wyznawać całym sercem, zwłaszcza w tych czasach, że Jezus jest naszym jedynym Panem i Zbawicielem.
Modlimy się za Kościół Chrystusowy, zawierzamy Ojca Świętego Franciszka. Chcemy być przy nim zawsze, gdy głosi prawdy wiary, zwłaszcza te niewygodne dla współczesnego świata. Błagamy o pokój dla świata i spokój w naszej ojczyźnie. Niech ustaną prześladowania, jakich doznają chrześcijanie ze względu na wiarę w Chrystusa. Przyzywając orędownictwa świętych patronów naszej ojczyzny, prosimy, by nie umarło sumienie naszego narodu, by wciąż pobudzane bohaterstwem przodków i postawą świętych żyło i wołało o ratunek i moralną przemianę, nie zgadzając się na zło i nienawiść. Zawierzamy księży biskupów, kapłanów, diakonów, osoby życia konsekrowanego, alumnów, nowicjuszy, kandydatów. Niech przykład ich życia pociągnie wielu na drogę powołania kapłańskiego i zakonnego. Królowo Różańca Świętego, z pielgrzymami, którzy dają wyraz swej wiary i miłości do Ciebie, błagamy o przymnożenie i umocnienie naszej wiary. Zawierzamy samotnych, chorych, cierpiących i opiekujących się nimi, zmarłych, a zwłaszcza naszego współbrata świętej pamięci ojca Ireneusza Pożarowszczyka. Modlimy się za wszystkich życzliwych ludzi, ofiarodawców i darczyńców Jasnej Góry, za nasze rodzinne parafie z ich duszpasterzami. W łączności z radiosłuchaczami, telewidzami ogarniamy modlitwą intencje Księgi Apelu Jasnogórskiego i wszystkie nasze intencje. Modlimy się na różańcu i rozważamy tajemnicę modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Modlimy się o ustanie pandemii w Polsce i na świecie, za wszystkich chorych oraz za służby medyczne i publiczne i o spokój w naszej ojczyźnie.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Za arcybiskupa Wacława prosimy o apelowe błogosławieństwo.
Do błagalnego tekstu suplikacji Święty Boże, tekstu pochodzącego z XVIII wieku, dołączmy bardzo prostą, ale jakżeż mocną modlitwę świętego Jana Pawła II z 2 czerwca 1979 roku. Niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, polskich sumień i serc. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.